Ciągle ten stary nick Kamok.
Siemaneczko, z tej strony Mr.Zioło i znów kolejny odcinek z Oszusta.
Nie, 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 nie.
Chcesz coś stuniarki?
No więc zaczynamy. Dobra, ja nie chcę suniarek.
Bez to miarki.
A co mi dasz?
A chcesz perłę? Chcesz?
Pochodnie. Aha!
U kogo miał czy kot?
Bo Mikołaj, już tylko.
Nie kop tu, nie kop tu, Wojtek.
Okej, okej. Ej, to wiecie co? Oszuścik.
Ale czemu na mnie?
No, bo oszuścik. Okej, to taki może króciutki odcinek z oszusta.
Tak jak tamten.
To masz Wojtus X. To masz Wojtus X.
No. Ze mną był Kamok.
Coś takiego nie to
<clears throat> I
Mikołaj prosi się w papę.
zobacz.
sorry, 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 sorry.
To zobacz na ten.
Sorry, przypadkowo użyłem.
Ej, Mikołaj się prosi w papę.
Dobra.
Jeszcze chwilunia.
No bo...
I
Jeszcze dwa.
Bo się
na
Ja
zachowuje.
razie.